Cześć widzowie! Otwieramy dzisiaj naszą fajną rzecz, czyli Milky Secret Boxa jedną ręką, więc o, to wstawia opór. Mm, to ciężko się otwiera, chwilka. Trzeba to jakoś zrobić, żeby, żebyście wszystko widzieli. Chwila. I co my tu mamy? No co to, to, to? Nie no. Tylko takie oczko. Musimy wyjąć je z plastiku. Zaraz wam pokażę je. Dobra, przykładamy. I nasza droga jest ta zielona. O, jak to ładnie wygląda. No i tak, czekoladki jak zwykle też tutaj są. Tylko się ciężko je bardzo otwiera. Hmm. Ciekawe, jakby to zrobić? Gdyby było tu jeszcze takie ten, do tej lupki, yy, to, bo nie da się tego, tutaj nie ma, bo tutaj nie ma. I tutaj mamy czekoladki. Mm. Wait, jeszcze zrobię smaczek. Takie czekoladki. Mm, boskie. Mm. To jak to? Nawet spoko. Ale mogło być brokatową. Znaczy no, mogłoby być. To mo. Albo chociaż mógł być ten. Yy, jo. No i dobra. Pa.